Siemanko, z tej strony Adi, witam na swoim kanale. Pierwszy mecz Polaków na mundialu już za nami. No niestety nie było to najlepsze wejście w turniej. Jak wiadomo, w Rosji jest nieprzyjemna pogoda do gry, jest gorąco, dużo ciężej oczywiście też się trenuje czy performuje w takich warunkach. Dlatego dzisiaj bardzo fajny pomysł na trening, w którym zmęczymy górę ciała, dół ciała i korpus i mocno popracujemy nad wytrzymałością. Jest to trening zarówno dla początkujących, jak i średnio zaawansowanych, a może nawet zaawansowanych, którzy mają problem z wytrzymałością mięśniową, i nazywa się to Bring Sally Up. Przy okazji dzięki, Adam, za pomysł. Cały trening opiera się na piosence Moby Flower, w którym tak jakby wykonujemy polecenia, które zostają wyśpiewywane i polegają one na tym, że jesteśmy w dole i w górze, tak jak robiąc pompki na przykład, czy robiąc przysiady, dół, góra. I tak samo robiąc brzuszki, też to będzie dół, góra. Z takim haczykiem, że w tym dole zostajemy troszeczkę, troszeczkę dłużej, pracując właśnie nad wytrzymałością mięśniową, dzięki czemu można zrobić sobie bardzo fajny trening dla biegaczy, piłkarzy czy zwolenników innych sportów drużynowych. Zakładając, że wytrzymamy cały taki trening, piosenka trwa ponad, no powiedzmy trzy minuty trzydzieści sekund, zakładając, że damy radę zrobić brzuch, nogi i klatkę, to całość zajmie nam ponad dziesięć minut. Może być to potraktowane jako wstępne zmęczenie, czy jako trening e, siłowy dla osób nieposiadających sprzętu przed późniejszym treningiem z piłką. Już nie przedłużając, lecimy na trening.
Tyle na dziś. Jeżeli się podobało, zachęcam do zostawienia łapek w górę. Im więcej łapek w górę, tym lepszy wynik Polaków z Kolumbią. Trzymajcie się do kolejnego. Do zobaczenia.
Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up.